Ciekawostki z Chin. Na przykład ciekawostką z Chin jest nowoczesna fabryka BMW w Chinach, w której nowoczesne modele się buduje, też oczywiście sprowadza do Europy i bawarska fabryka jest, właściciele bardzo, bardzo zadowoleni, że produkują swoje auta w tym kraju.
In China, BMW Brilliance Automobile Limited recently saw its 5 millionth car roll off the production line at BMW iFactory in Shenyang, northeast China's Liaoning province. Franz Decker, president and CEO of BBA, noted that the company has full confidence in the development of BMW's e-mobility strategy in China.
The iFactory is all about digitalization and electrification. We use state-of-the-art technologies.
Proszę Państwa, BMW rzeczywiście technologicznie
We're not just using state-of-the-art technologies, we actually develop them a step further. Here in Shenyang, we have the biggest production system all over the world.
odcięło wszystkie marki amerykańskie,
But I think it's much more important, 26,000 highly skilled, highly talented people working here with high motivation, passion and dedication.
ale gdyby nie właśnie kontakty z Chinami, nie byliby w stanie tego zrobić.
And finally, it's also about living together in the society here in Shenyang. I've been living in Shenyang for more than 6 years now.
O, Shenyang, to pozdrawiamy pana Jurka, to pana prowincja jest, panie Jerzy.
I call it my
Tak, fabryka BMW w Shenyang. Tu mamy takie nagranie, tak żebyśmy się troszkę rozmarzyli. Most budują, proszę Państwa, gigantyczny most na potężnych wysokościach. Chyba o tym moście już Państwu mówiłem, ale to jest tak duża, tak potężna konstrukcja, która usprawni komunikację w regionie, że no to dech zapiera. To są naprawdę poważne budowle. Jak pamiętamy, Chińczycy byli za słabi, żeby nam budować autostrady zarządów Platformy Obywatelskiej. Oni byli za słabi, oni się po prostu na tym nie znali. Jeszcze inne oblicze Chin.
A Chinese-funded course helps increase awareness of cultural heritage conservation in central Afghanistan's Bamiyan Valley.
Proszę Państwa, pamiętamy sytuację, gdy szkoleni przez Stany Zjednoczone mudżahedini
Bamiyan Province is famous for many cultural heritages, particularly the two widely known giant Buddhas of Bamiyan.
z haubic walili do prastarych posągów swojej kultury.
In 2003, the cultural landscape and archaeological remains of the Bamiyan Valley were listed as a UNESCO World Heritage Site.
Dziś Chińczycy, którzy zaopiekowali się Afganistanem po tym, jak Amerykanie tam wyszli,
Muhammad Ali Hassangar, in his 30s, is a local archaeologist.
robią szkolenia i pewnie będą te monumenty restaurować.
His courses are funded and guided by a group of young scholars from China.
37 نفر، 37 شاگرد از ساحات باستانی.
Tak działają Chiny. Mówiliśmy Państwu, że Chińczycy dogadają się z tymi podobno dzikimi Afgańczykami, tymi tam nacjonalistami. Spokojnie, Chińczycy szanują ludzi i dogadają się z każdym. To jest bardzo ważna cecha. W sumie wszyscy ją mamy, wystarczy tylko chcieć, prawda? A to, proszę Państwa, życie Chińczyków. Teraz mają taką Modę w Shenzhen, to proszę Państwa, ten fenomen Shenzhen już kilka razy podkreślałem, w latach 80. wioska rybacka licząca 100, tam 150 mieszkańców, a dziś potężna aglomeracja, około 30 milionów ludzi. Właśnie pokupowali sobie takie deski surfingowe i gdzieś tam na jakichś tych kanałach. To wszystko jest, proszę Państwa, to wszystko jest sztuczne, to wszystko jest zbudowane, to wszystko jest świeże, tak? Tam wszystko jest nowe w Chinach. Samochody, bloki, budynki, wszystko jest nowe. Oni żyją jak na luksusowym osiedlu. Długo jeszcze nie będą mieli problemów z remontami. No to teraz sobie pływają po tych kanałach jako gnębieni ludzie, których nie stać może na jedzenie. To są Chiny, proszę Państwa. To są biedne Chiny. Może już wystarczy o Chinach, bo przecież to wszystko są, proszę Państwa, makiety, to jest inscenizacja, to tam się na pewno nie dzieje.